Dlatego nasze serce potrzebuje właśnie tej radości. Nasze serce potrzebuje zostać całkowicie skierowane na Chrystusa. Halleluja, halleluja, chwała Jezusowi. Ja chcę przeczytać teraz werset z Filipian na dowód tego, że to, co mówię, jest prawdą. Halleluja! Bóg jest cudowny. I przeczytamy sobie Filipian 4:4. Słuchajcie. Radujcie się w Panu zawsze. Powtarzam, radujcie się. Przeczytam go jeszcze raz. Radujcie się w Panu raz w tygodniu? Raz w miesiącu? Raz w niedzielę na nabożeństwie? Nie. Tu jest napisane zawsze. Teraz jest zawsze. Zawsze to jest zawsze. <laughs> Radujcie się w Panu zawsze. Powtarzam, radujcie się. Skromność wasza niech będzie znana wszystkim ludziom, Pan jest blisko. I to jest teraz werset, który mega mnie uwolnił i wyzwolił właśnie z tego przesadnego strachu, lęku o przyszłość, co będzie. Słuchajcie dalej. Nie troszczcie się o nic, ale we wszystkim, w modlitwie i błaganiach z dziękczynieniem powierzcie prośby wasze Bogu. A pokój, który przewyższa wszelki rozum, strzec będzie serc waszych i myśli waszych w Chrystusie Jezusie. Wreszcie, bracia, myślcie tylko o tym, co prawdziwe, co poczciwe, co sprawiedliwe, co czyste, co miłe, co chwalebne, co jest cnotą i godne pochwały. Wiecie, dlaczego większość ludzi ma taki problem z myślami? Dlatego, że ludzie oddają swoją uwagę diabłu. Diabeł codziennie chce zwrócić na nas swoją uwagę. On wyskakuje i macha, zobacz, tu jestem, tu jestem, tu jestem, tu jestem w telewizji, tu jestem w radiu, tu jestem w internecie, tu jestem przez człowieka, który być może mówi pod twoim adresem jakieś bardzo złe rzeczy i osądza cię, obgaduje cię. On zabiega o twoją uwagę i on konkuruje o to, aby twoje myśli, twoja uwaga i twoje skupienie były na nim, a nie na Bogu. I kiedy ty zaczynasz medytować nad negatywnymi rzeczami, kiedy zaczynasz rozmyślać, co to znaczy medytowanie? To jest rozmyślanie. Kiedy zaczynasz rozmyślać nad tymi negatywnymi rzeczami, to tak naprawdę on cię zmęczy. Będziesz czuł się wypluty, zmęczony, pokonany, bez humoru, bez radości. Najlepiej w tym momencie iść, położyć się spać, zasnąć i zapomnieć o wszystkim, prawda? Tak się zaczyna depresja. I diabłu zależy właśnie na tym, żeby tak zarazić ludzki umysł, żeby tak pokonać nawet chrześcijan, żeby kompletnie ograbić ich z radości, żeby ograbić ich ze Słowa Bożego, dlatego że przed chwilą przeczytałam, o czym mamy myśleć. O czym mamy myśleć? Czy my mamy myśleć o wojnach? Czy mamy myśleć o pandemiach? Czy mamy myśleć o tym, że ta ziemia, na której żyjemy, się rozpada na naszych oczach? Bo tak jest. Są bóle porodowe królestwa. I będzie jeszcze gorzej. Czy mamy myśleć wreszcie o tym, co prawdziwe? Co jest prawdziwe? Ewangelia, Jezus Chrystus, Jego nauka, która mówi mi o tym, że mam być pełna pokoju, radości i sprawiedliwości. Co poczciwe, tak? Czy tu pisze, że mamy myśleć o tym, co brudne? Co niegodne? Nie. O tym, co sprawiedliwe. O tym, co czyste. Amen. O tym, co miłe, miłe, miłe Bogu, miłe nam ludziom. O tym, co chwalebne, co jest cnotą i godne pochwały. Dlatego, kochani, musimy chronić swoje serce. Chronić swoje serce przed informacjami tego świata. Nie nasiąkać tym, nie dać się wciągnąć diabłu w jakąś rozgrywkę, nie brać udziału z chrześcijanami w jakichś próżnych rozmowach. Widzę na Facebooku często, ja w ogóle w to nie ingeruję. Dla mnie to jest po prostu niezrozumienie Bożego Słowa. Dlatego piszę, że sługa pański, aby się nie wdawał w spory, w kłótnie, aby nie uczestniczył w takich przekomarzaniach. Amen. Jest tutaj pewna obietnica. Słowo Boże mówi w 6 rozdziale, przeczytam go, w 6 wersecie, przepraszam, 4 rozdziału. Nie troszczcie się o nic. Wiecie, że jak ja to kiedyś przeczytałam, to siedziałam w zdumieniu dobre 20 do pół godziny. Jak o nic, Panie Boże? O nic? Jak o nic? Chwileczkę. Jak mogę nie troszczyć się o nic? Co to znaczy nic? Co to jest nic? I sprawdzałam to słowo w oryginale. I nic to znaczy nic. Nic. Nie troszczcie się o nic.
<laughs> Ale we wszystkim w modlitwie, błaganiach z dziękczynieniem powierzcie prośby wasze Bogu. A więc tutaj mamy wskazówkę, jak mamy żyć. Cokolwiek próbuje nas związać, jakiekolwiek troska, jakiekolwiek zmartwienie, przychodzimy z tym do Boga. Przedstawiamy Mu to w modlitwie. Prosimy Go, błagamy Go, dziękujemy Mu. Nasze serce jest wolne i ja nie muszę dźwigać ciężarów, dlatego że ja się nie troszczę. Nie troszczę się o nic, dlatego że wszystko oddaję Panu. Mój Pan się troszczy o mnie. Amen. Mój Pan się troszczy o mój dom, mój Pan się troszczy o mój samochód, mój Pan się troszczy o moją pracę, mój Pan się troszczy o moich bliskich, mój Pan się troszczy. Ja nie wchodzę w rolę Bożą. Skoro On się troszczy, po co ja się mam troszczyć? Po co? Po co? Po co mam dodatkowe ciężary zbierać i wyglądać na taką mądrą? Ale w mądrości której? Według świata czy tej z góry, która zstępuje od Boga? Amen. Halleluja, chwała Jezusowi. I jest z tym związana pewna obietnica. Jeżeli nie będziemy się o nic troszczyć, ale ze wszystkim przychodzić do Boga, nasze serce będzie wolne. I 7. werset mówi, co się wtedy stanie? Amen. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, strzec będzie serc waszych i myśli waszych w Chrystusie Jezusie. Halleluja. Amen. A więc kiedy przestaję się troszczyć, kiedy wszystko składam na Pana, pokój, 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 pokój Boży, Królestwo Boże. Królestwo Boże to nie pokarm i napój, ale pokój, radość, sprawiedliwość. Nie możesz mieć radości, nie mając pokoju. Pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum. Co będzie robić? Strzec serca i myśli w Chrystusie Jezusie. To jest droga do wolności. To jest droga do tego, abyśmy byli skoncentrowani na Bogu, na Królestwie, na chwale. Aby nic, co z tego świata, nie sprawiło, że jesteśmy przytłoczeni.
Ja nie mówię, że nie podróżujemy pośród rozmaitych tragedii i cierpień i każdy z nas ma za sobą źle podjęte decyzje. Każdy z nas nabroił. Każdy z nas zetknął się z śmiercią kogoś bliskiego lub z chorobą. Ale pośród tego wszystkiego możemy podróżować w pokoju i w radości. W pokoju i w radości. Amen? Dlatego, że Bóg jest naszą siłą. To Bóg jest naszą siłą i radość Pana jest naszą siłą. Halleluja. To radość Pana jest naszą siłą. Jest naszym motorem życiowym, napędowym każdego dnia, gdzie możemy realnie czuć pomoc Bożą, gdzie możemy czuć Ducha Jezusa, który wstawia się za nami, gdzie możemy czuć moc Bożą, która jest w naszych ciałach, w tych ciałach, które są ciałami tak naprawdę grzesznymi, które zostały dotknięte skażeniem. Bo w liście do Rzymian czytamy, że Duch Jezusa Chrystusa ożywi nasze śmiertelne ciała w tym czasie na ziemi, jak żyjemy. Ożywi. Nasze ciała zostały już ożywione mocą Ducha Świętego. Jesteśmy powołani do społeczności z Bogiem, do królestwa, do chwały, do wiary. Halleluja. I to jest coś wspaniałego. I nie można mieć ukrytej radości. Ja wiele razy też słyszałam, że ach, ja mam taką ukrytą radość, gdzieś tam sobie czasami się pośmieję i tak dalej. Radość Boża jest potężna, ona jest jak wulkan, ona jest jak rzeki wody żywej, które właśnie wypływają z naszego wnętrza. Radość Pana jest zabezpieczeniem przed tym złym światem i tymi wszystkimi negatywnymi emocjami. I kochani, <laughs> halleluja. Chcę się na koniec o Was pomodlić, abyście mogli doświadczać radości w pełni, abyście mogli zostać całkowicie odblokowani i mogli być tymi, którzy mają sobie ten skarb w naczyniu glinianym, Królestwo Boże. Ojcze Święty, dziękuję Ci, Panie, za każdego, który mnie teraz ogląda. I w imieniu Twoim, w imieniu Jezusa Chrystusa, Boże, ja modlę się o ludzi, aby to przesłanie weszło głęboko do ich serc, aby rozbiło wszelką warownię troski, smutku, strachu, cierpienia, aby w tym miejscu powstało Królestwo Boże. Królestwo radości, pokoju, miłości. Halleluja. Aby wszelkie wrogie zamysły zostały pokonane, a każda myśl została oddana Jezusowi Chrystusowi w niewolę posłuszeństwa.
Abyś mógł, mogła doświadczać tej radości w pełni, dlatego że Chrystus powiedział, abyśmy doświadczali Jego radości w pełni. W pełni. W pełni. I modlę się, Ojcze, żeby ta radość stała się realna dla każdego. Duchu Święty, ja proszę, byś wypełnił serca wierzących teraz w imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa. Duchu Święty, wlewaj się w serca. Wlewaj się w serca. Wlewaj się w serca i spraw, by ludzie byli wolni. By niewysłowiona radość opanowała ich serca. By pokój Boży strzegł ich serc i myśli, aby mogli śmiało poczynać sobie w Chrystusie. Aby mogli wykonywać dzieła Boże. Aby wszelkie związanie upadło w imieniu Jezusa. Ja rozwiązuję wszystko to, co sprawia, że jesteście bezsilni, że tkwicie w niemocy. W imieniu Jezusa Chrystusa rozwiązujemy bezprawne więzy. W imieniu Jezusa rozwiązujemy bezprawne więzy złych, fałszywych przekonań, kłamstw, myśli kłamliwej. I ogłaszamy na to miejsce Słowo Boże, Ducha Świętego, pokój i radość, Królestwo Boże. Niech ogarnie, niech ogarnie Ciebie, niech ogarnie Twojego ducha, duszę i ciało teraz, w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Halleluja. Amen. Halleluja. Bóg jest dobry. Kochani, dziękuję bardzo za ten wspaniały czas. Myślę, że jest to zawsze dobre to, co wylewa się z nieba i co napełnia nasze uszy, nasze serce. Jest to słowo prosto od Boga, które sprawia, że jako święci, jako Jego lud nabyty Jego krwią, możemy realnie chodzić w wolności. I ta wolność jest dla nas dzisiaj, teraz, tu i zawsze. Bo tak zarządził Pan, On tak powiedział i trzymamy się tego i wierzymy w to. Bardzo Wam dziękuję i życzę Wam nieustającej radości, pokoju i miłości Chrystusowego, abyście mogli śmiało sobie poczynać na tej ziemi. I żegnam się z Wami i zapraszam na kolejny odcinek. Halleluja. Bądźcie błogosławieni. Pa, pa. Z Bogiem.